Cześć czołem, witam wszystkich. Chciałbym wam pokazać, jak usunąć ten lubiany, tą lubianą gumę natryskową z elementów, którą wszyscy tak ko- kochamy. Jak szybko i bezboleśnie to zrobić. Do tego będziemy potrzebować miskę, wodę gorącą, wrzątek, pianę, czyli płyn do mycia naczyń i drucik do mycia garów. Wrzucamy sobie elementy do, do gorącej wody. No teraz już nie jest aż tak fest gorąca. No ale jest troszkę. Dobra. I sobie zostawiamy na parę minut. Niech tam się trochę podgrzeje wszystko. I co później robimy? I pocieramy sobie w ten sposób. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O. Schodzi jak łza. I czyste jak łza. Nie trzeba się bawić w rozpuszczalniki. Nie trzeba się bawić w jakieś tam inne środki chemiczne. Wystarczy gorąca woda, płyn do mycia naczyń i ten oto drucik do czyszczenia garów. Mycia garów, czyszczenia garów. I schodzi wszystko. Bez problemu. A Seaty, Volkswageny, Audi, B M W. Ta blenda jest z B M-ki. Lubię tą gumę używać. A ta guma po kilku latach niestety schodzi. I dużo osób chce to naprawić. A my musimy to naprawić. Zrobić, żeby było piękniejsze, ładniejsze, cudniejsze.
Is a dime for the phone, dime for the phone.
I w ten oto sposób w ciągu kilku minut blenda jest gotowa. Teraz wystarczy ją zmatować i przygotować do malowania. Nie trzeba się ścierać. Więc czekam na jakieś lajki, suby i piszcie, czy próbowaliście już tego sposobu, co używacie. Ale ja twierdzę, że to już jest najlepszy sposób. Pozdro, Rzymtaś.